Czy kiedykolwiek odwiedzili Państwo Wielką Brytanię w listopadzie? Może to nie jest najlepszy miesiąc na wizytę, gdyż zdecydowanie pogoda wtedy nie dopisuje. Nawet patrząc za oknem jest dość ponuro. Ale listopad jest interesującym miesiącem pod względem kulturowym, historycznym. I może zastanawiają się Państwo dlaczego. Więc w zeszły weekend obchodziliśmy Weekend Pamięci. jedenastego listopada, tak jak i w Polsce oraz innych państwach europejskich, obchodzimy Święto Niepodległości. W Zjednoczonym Królestwie mówimy o Dniu Zawieszenia Broni. I tego dnia najważniejsze osoby, takie jak premier, rodzina królewska i oczywiście zasłużeni weterani wojenni, gromadzą się przy pomnikach, aby upamiętnić ofiary wojny. Składają wieńce. Tego dnia odbywają się różne uroczystości, takie jak parady, defilady, przemarsze. Im większe miasto, tym to święto obchodzone jest z większą pompą. Główna ceremonia odbywa się przy pomniku wojennym Cenotaph na Whitehall w Londynie. Poza tym o godzinie jedenastej oddawany jest hołd poległym podczas pierwszej wojny światowej w postaci dwuminutowej ciszy. I tyczy się to wszystkich miejsc. Ja akurat byłam w moim lokalnym centrum sportowym i rzeczywiście o jedenastej rano zapadła dwuminutowa cisza również w saunie. A w drugą niedzielę listopada lub też najbliższą niedzielę do tego dnia jedenastego listopada Brytyjczycy obchodzą tak zwaną Niedzielę Pamięci, czy też Dzień Maków. I o tym właśnie dzisiaj chciałabym pomówić. W tym roku te święta przypadły akurat dzień po dniu, stąd też cały poprzedni weekend nazwano Weekendem Pamięci. Ale o co chodzi w ogóle z tymi makami, z tym Dniem Maków? Wiele osób, które przyjeżdża do Anglii, dziwi się, jak widzi te maczki, które sprzedawane są przed supermarketami, sklepami, kościołami. Brytyjczycy noszą je w klapach marynarki albo przyczepiają do ubrania wierzchniego. Każdy prezenter czy też prezenterka w telewizji ma takiego maczka, czasami nawet w postaci metalowej broszki. Wczoraj widziałam nawet takiego maka przyczepionego do maski samochodu. Tak jak wiadomo, maki są symbolem przelanej krwi. A ja chciałabym przybliżyć Państwu, skąd wzięła się popularność tych maczków. I tutaj do powiedzenia e, wiele miała historia pierwszej wojny światowej.
Jak wiadomo, Flandria jest miejscem najbardziej krwawych walk stoczonych w okresie pomiędzy tysiąc dziewięćset czternastym a tysiąc dziewięćset osiemnastym rokiem. I ku zaskoczeniu wszystkich na wyniszczonej ziemi rosły maki, które, jak głosi legenda, dodawały otuchy walczącym. Żołnierze zrywali te maki i wysyłali je w listach do swoich bliskich. Niektóre z nich zachowały się do dzisiaj w londyńskim muzeum. I jedna z postaci, która przyczyniła się do popularności tych maków, był John McCrae, lekarz i żołnierz służący w kanadyjskich siłach zbrojnych, który w tysiąc dziewięćset piętnastym roku opisał szokujący obraz, jaki tam zobaczył w wierszu pod tytułem Na polach Flandrii. I z biegiem lat wiersz stał się symbolem walki i poświęcenia, rozpoznawalnym na całym świecie. A maki stały się symbolem krwi obrońców ojczyzny, która wsiąkała w ziemię. I rozpowszechnienie tego symbolu maków można zawdzięczać pracy dwóch kobiet. Pierwsza z nich nazywała się Mona Michael. To jest Amerykanka, czy też była Amerykanką, którą zainspirował wiersz Johna McCrae. Poruszył ją do tego stopnia, że kupiła sztuczne kwiaty i przekazywała je innym, by wpinali sobie w klapy marynarek jako symbol pamięci. A drugą kobietą i z punktu widzenia Wielkiej Brytanii wydaje mi się, że ważniejszą, była Anna Guerin, ochrzczona jako makowa pani z Francji. To ona założyła sieć francuskich wdów wojennych, które wytwarzały sztuczne kwiaty z jedwabiu, aby zbierać fundusze na różne cele. I dzięki właśnie niej Amerykańskie Stowarzyszenie Weteranów oraz inne organizacje przyjęły mak jako symbol pamięci. Następnie Anna Guerin udała się do Wielkiej Brytanii, gdzie spotkała się z przedstawicielami brytyjskiego Legionu i przekonała ich do sprzedawania sztucznych maków. Pierwszy Dzień Maków został zorganizowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Ta inicjatywa spotkała się z ogromnym odzewem i zebrano naprawdę sporą sumę na pomoc weteranom. Gdzieś w granicach, jakby to porównać na obecne, e, pieniądze, trzech milionów funtów.
Tak więc ta inicjatywa była ponawiana rokrocznie, a żeby upewnić się, że istnieje wystarczająca ilość maków, Legion Brytyjski założył własną fabrykę maków Aylesford na południu Anglii, gdzie zatrudnił rannych żołnierzy, czy też żołnierzy z jakąś niepełnosprawnością do ich produkcji. Kolejna fabryka, może też Państwu obiło się to uszy, powstała w Edynburgu. I co roku w listopadzie na terenie Wielkiej Brytanii maczki te sprzedawane są przez Królewski Legion Brytyjski. Pieniądze zgromadzone dzięki ich sprzedaży przekazywane są dla dobroczynnej fundacji mającej na celu opiekę i pomoc materialną dla osób, które służyły bądź też służą w brytyjskich siłach zbrojnych. Poza tym chciałabym podzielić się jeszcze jednym interesującym faktem i myślę nawet, że jedna z słuchaczek odwiedziła to miejsce, ponieważ mak inspiruje nie tylko coroczne uroczystości i zbiórkę pieniędzy, ale również powstawanie dzieł sztuki. I to w roku dwa tysiące czternastym osiemset tysięcy ceramicznych maków zaprojektowanych przez dwóch panów, Paula Cummingsa i Toma Pipera, zostało wystawionych w Tower of London. I dwie części tej instalacji były później prezentowane w dziewiętnastu różnych lokalizacjach Wielkiej Brytanii. A w dwa tysiące osiemnastym roku trafiły do muzeum w Londynie. Łącznie mogę Państwu powiedzieć, że wystawę obejrzało prawie dziesięć milionów osób. Te wystawy pokazują ogromną popularność maków w ciągu stu lat od zakończenia pierwszej wojny światowej. Podsumowując, mak jest noszony nadal przez miliony ludzi w każdy dzień pamięci i w listopadzie. Pomimo że maki są teraz symbolem pamięci i przypominają nam o takich smutnych chwilach, bądź też o utraconych życiach, to ponad sto lat temu maki były takim symbolem nadziei, pięknym kolorem, na którym można było zawiesić oko na ponurym krajobrazie zachodniego frontu. Mam nadzieję, że następnym razem, jak Państwo odwiedzą Londyn w listopadzie, zaopatrzą się właśnie w takiego papierowego maczka i może nawet odwiedzą wystawę maków w muzeum w Londynie. Dziękuję za uwagę.